Paweł Stawarczyk, witam serdecznie. Starsza pani podbija świat. Angielski dla seniorów. Part twenty-six. twenty-six. Dzisiaj zatrzymamy się trochę w ubikacji. Ale najpierw, jak powiedzieć przepraszam bardzo, kiedy pytamy się o drogę kogoś na ulicy? Excuse me. Excuse me. Kolejną pochwałą, którą się dzisiaj nauczymy, będzie perfect, czyli doskonale. Powtarzamy dwa razy. Perfect. Perfect. No to jak powiemy przepraszam bardzo, rozpychając się w tłumie? Excuse me. Excuse me. Perfect. Perfect. A jak powiedzieć przepraszam bardzo, gdzie jest ubikacja? Najpierw w Stanach, a później w Wielkiej Brytanii. Excuse me, where is a restroom? Excuse me, where is a restroom? Excuse me, where is a toilet? Excuse me, where is a toilet? A jak powiedzieć jest tutaj, jest tam? It is here. It is here. It is there. It is there. Perfect. Perfect. A jak powiedzieć potrzebuję chwilę odpocząć, dobra? I need to rest for a minute, okay? I need to rest for a minute, okay? A jak powiedzieć potrzebuję na chwilę usiąść, dobra? Dobra. I need to sit down for a minute, okay? Okay. I need to sit down for a minute, okay? Okay. Perfect. Perfect. A jak powiedzieć, czy można? I wykonujemy jakiś gest, dwa słówka. May I? May I? A jak powiedzieć, przepraszam bardzo, czy można tu usiąść?
Excuse me, may I sit here? Excuse me, may I sit here? Perfect. Perfect. No i dzisiaj będziemy mieli ciekawe słówko, mianowicie woda. Zobaczmy, jak się pisze u samej góry po angielsku i na samym dole po polsku. I widzimy pewne podobieństwo, które sięga tysięcy lat wstecz, kiedy nie było jeszcze ani języków słowiańskich, ani języków germańskich, tylko jeden język indoeuropejski. I widzimy, że jednak jakieś podobieństwa jeszcze mamy. No więc teraz jak wymawiać to słowo? Water, więc wymówmy go dwa razy. Woda. Water. Water. Obecnie na lotniskach prawie wszystkie krany mają już fotokomórki. I teraz czasami nie wiemy, jak właściwie uruchomić wodę, jak podstawić ręce, jak zamachać, jak trzymać, żeby ta woda wreszcie się lała, albo żeby lała się wystarczająco długo. I wtedy mamy kompleksy jako Polacy, że nie potrafimy sobie poradzić z tym, a tymczasem trzeba się rozluźnić, ponieważ wszyscy ludzie na świecie dręczą się właśnie z tymi fotokomórkami. W każdym miejscu jest trochę inaczej, na każdym lotnisku jest trochę inaczej i bardzo wykształceni, bardzo nowocześni Amerykanie czy Brytyjczycy też mają ten sam problem, więc naprawdę nie musimy się tutaj zakompleksiać. Ale przydarzy nam się, że chcemy umyć ręce i nie wiemy, jak tą wodę uruchomić. No więc pamiętamy, jak się mówiło po angielsku gdzie. Where, where. A pamiętamy, jak się mówi po angielsku woda. Water, water. No to teraz proponuję, żeby zadać takie proste pytanie osobie w tej łazience obok nas, gdzie jest woda. Możemy oczywiście zapytać się, przepraszam bardzo, nie wiem, jak uruchomić fotokomórkę z tego kranu, ale jest to na razie dla nas za trudne. Więc zapytajmy się po prostu, gdzie jest woda? I oczywiście mamy tu na myśli, jak uruchomić komórkę, ale nie mamy jeszcze wystarczająco słownictwa. Czyli wciskamy guziczek przerwy i myślimy, jak powiedzieć po angielsku, gdzie jest woda.
Where is water? Where is water? I tutaj widzimy, że pytaliśmy się po angielsku where is a restroom? Mieliśmy słówko e, ale woda jest traktowana po angielsku jako coś niepoliczalnego, a jak jest niepoliczalne, to nie potrzebujemy żadnych słówek przed nim. Więc cieszymy się jako Polacy, łatwiej nam wtedy używać gramatyki. Więc woda jest niepoliczalna, nie potrzebujemy żadnego słóweczka przed nią i po prostu mówimy where is water? Gdzie jest woda? No więc powtórzmy to dwa razy. Najpierw pomału, a później szybko. Where is water? Where is water? Where is water? Where is water? A teraz jak powiedzieć, przepraszam bardzo, gdzie jest woda? Excuse me, where is water? Excuse me, where is water? A teraz nauczmy się słówka with. Mamy go tutaj w górnym lewym rogu. With. I mamy wymowę obok. With. Pamiętamy, że ja zaznaczam dźwięk ły poprzez u, żeby wszystkie komputery go łapały. Więc with, with. I to można tłumaczyć na różne sposoby, bo pamiętamy, że przyimki, a to jest przyimek, nie tłumaczymy dosłownie, tylko hmm, za każdym razem będzie to troszkę coś innego. Ale w naszym przypadku to with będzie często słówkiem z, po polsku przyimkiem z. Więc with. Nie brzmi to słówko pięknie po polsku, ale niestety przyda nam się ono często, więc polubmy je. With. Powtórzmy dwa razy. With. With. No i teraz with water. Widzimy, nie potrzebujemy żadnego e, ponieważ water, woda, jest niepoliczalna. With water to dosłownie by znaczyło z wodą. Powtórzmy dwa razy. With water. With water. No więc znowu jesteśmy w tej ubikacji na lotnisku, dręczymy się z fotokomórką i jakby powiedzieć, potrzebuję pomocy.
Mieliśmy to słówko pomoc w naszej czwartej przygodzie, więc sięgnijmy do niej jeszcze raz, jeśli nie pamiętamy, przypomnijmy sobie. A teraz jak powiedzieć, potrzebuję pomocy? I need help. I need help. A jak powiedzieć, przepraszam bardzo, potrzebuję pomocy? Excuse me, I need help. Excuse me, I need help. A teraz jak powiedzieć woda po angielsku? Woda. Water. Water. A pamiętamy, jak powiedzieć z wodą? With water. With water. To teraz jak powiedzieć przepraszam bardzo, potrzebuję pomocy z wodą? Excuse me, I need help with water. Excuse me, I need help with water. I uśmiechajmy się przy tym i nie zakompleksiajmy się, że to nasz problem, bo jesteśmy z Polski. Jest to problem każdego człowieka, który żyje na globie ziemskim, ponieważ te fotokomórki są naprawdę tak różne w każdej ubikacji, w każdej łazience jest inaczej, szczególnie na każdym innym lotnisku. Więc zamiast się zakompleksiać, uśmiechamy się i zwracamy się do osoby obok nas i mówimy Excuse me, I need help with water. I prosimy uśmiechająco, żeby nam pomogli. Tu widzimy zastosowanie naszego with water na samym dole, na końcu zdania with water, z wodą. I większość ludzi na całym świecie zrozumie nasz problem, nie będzie nami gardziło, tylko wręcz przeciwnie, bardzo chętnie nam pomoże, a jeśli ktoś będzie grubiański i niegrzeczny, to zdarza się to na każdym miejscu świata, bardzo rzadko, ale się zdarza. No więc teraz, jak już nam pomogli, to jak powiedzieć dziękuję za pana, za pani pomoc? Thank you for your help. Thank you for your help. I uśmiechamy się bez kompleksów, bo to się zdarza każdemu, a my umiemy się odnaleźć. A teraz jak powiedzieć woda po angielsku?
Water. Water. A jak powiedzieć z wodą? With water. With water. A jak powiedzieć przepraszam bardzo, potrzebuję pomocy z wodą? Excuse me, I need help with water. Excuse me, I need help with water. I jak teraz podziękować za pomoc? Thank you for your help. Thank you for your help. Perfect. Perfect. A teraz jak powiedzieć, przepraszam bardzo, gdzie jest woda? Excuse me, where is water? Excuse me, where is water? Perfect. Perfect. A teraz zapraszamy do następnej przygody, dalej w ubikacji.